Pośród chmur manewrują, pomiędzy wrogów wlatują. Skrzydeł głuchy śpiew, łuskowaty zew, lód i ogień nurkują. Smoki wzlatują ponad śnieg i lód, pomiędzy chmury tam, gdzie wichru chłód. Konflikt rozgorzał i objął przestworza, zwiastują, że skończy się źle. O nie! Wejście smoków rozpocznie dziś się!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem seria o nazwie Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie 4 pakieciki kart. Zaczniemy może sobie od tych tutaj pierwszych z góry. Co my będziemy mieli? Pewnie powtórki. Choć wolałbym coś, co nie mamy. No ale to się okaże. Jednak te karty mamy. Nie ma ani legendy, ani jakiegoś epika, nic. Po prostu od długiego, długiego czasu nie dostajemy żadnych tego typu kart. A tylko jak widać powtórki. Mi się wydaje, że coś się popsuło, czy nie? No nie wiem, nie wiem. No patrzcie los. Wow, złoto już ją mam. I same dosłownie takie, które posiadam. Ani jednej. No chyba tej nie mam. Nie jestem pewny. No i ostatni pakiet. To tu już w ogóle będą powtórki. Na bank. No zgadza się. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!